Nazywam się Bartłomiej Zalewski, jestem trenerem reprezentacji U15. Oglądacie Extra Time. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy ćwiczenie stosowane w rozgrzewce, czyli w pierwszej części treningu, które zawiera w sobie elementy ćwiczeń ogólnorozwojowych, doskonalenia przyjęcia i podania piłki oraz prowadzenia ze zwodem. Zespół podzielony jest na dwie drużyny, piłka na parę. Zawodnicy w środkowej części układu podają piłkę według określonych zasad. Na początku piłkę rękoma, później piłkę po podłożu nogami. W tej części ćwiczenia wykorzystują różne formy odegrań piłki, podań, doskonaląc technikę użytkową przyjęcia i podania. Natomiast w części zewnętrznej ćwiczenia zawodnicy jednej strony prowadzą piłkę przy nodze, doskonaląc dribbling, różne formy ćwiczeń użytkowych z piłką. Z drugiej strony wykorzystują pachołki do ćwiczeń ogólnorozwojowych, czyli rozgrzewają się i przygotowują się do części głównej treningu. Ćwiczenie można stosować w każdej jednostce treningowej. Jest to ćwiczenie kompleksowe, które zawiera w sobie zarówno elementy ćwiczeń ogólnorozwojowych, jak i ćwiczenia techniki. Stosujemy je w takiej formie ze względu na to, że jest doskonałym przygotowaniem zawodników do treningu. Przede wszystkim jest ćwiczeniem, które wykonujemy z piłką i w końcowej części tego ćwiczenia możemy zastosować różnego rodzaju formy ćwiczeń rozciągających, stretchingu aktywnego.